Witam Państwa, dobry wieczór. Nazywam się Grzegorz Mizerski i bardzo mi miło Państwa gościć na naszym webinarze, który dotyczy crowdlendingu. My wiemy, że to nie jest najlepszy czas na to, żeby rozmawiać o inwestycjach. Mamy okres świąteczny, wszyscy myślimy o prezentach, o choince, o tym, jak ten, ten rok się skończy i czy nowy się zacznie dobrze, ale chciałem Państwa prosić o, o godzinkę uwagi, bo będziemy mówić o, o nowych instrumentach, które pojawiają się na, na rynku usług finansowych, o, a szczególnie o, o jednym, a mianowicie o crowdlendingu. Moim gościem jest Arkadiusz Zbyrowski z kancelarii K R W Legal.
Dobry wieczór Państwu. Dziękuję, Grzegorzu, za zaproszenie.
Ja poproszę Ar-, Arka o to, żeby oczywiście powiedział coś więcej na temat tego, co zrobił i w czym się specjalizuje, ale jeśli Państwo pozwolą, to kilka słów na temat mojego gościa. Otóż według mnie jest to jeden z największych specjalistów od rynku nieruchomości, od obsługi rynku nieruchomości w kontekście tego, co, co dają możliwości i, na, i nasze prawo. I bardzo się cieszę, że Arkadiuszu przyjąłeś nasze zaproszenie i, i mam nadzieję, że, że ten webinar będzie bardzo atrakcyjny dla Państwa. Jak myśmy zorganizowali ten webinar? On będzie trwał godzinkę i, i będzie kilka modułów. Mianowicie pierwszy moduł to powiemy trochę o aksjologii crowdlendingu, o tym, o, o definicji, czym jest crowdlending, czy, czy, czym się różni od crowdfundingu. W kolejnej części powiemy o tym, czy, czy można zarobić poprzez inwestowanie via crowdlending, jakie są dobre i, i złe strony takich inwestycji. Potem będziemy starali się Państwa zainteresować tematem kluczowym, kluczowym w, w tego typu inwestycjach, mianowicie katalogiem zabezpieczeń. Tak? Bo odpowiemy na pytanie, czy, czy pożyczki crowdlendingowe, one mogą być bezpieczne, a jeżeli tak, no to, to jakie są instrumenty, które zwiększają to bezpieczeństwo. Na koniec, ostatnie dziesięć minut jest przeznaczone dla Państwa. Bardzo prosimy o zadawanie pytań. Nie wiemy, czy uda nam się odpowiedzieć na wszystkie pytania, natomiast obiecuję, że jeżeli tych pytań będzie więcej, postaram się z, z, z Arkadiuszem opracować dodatkowy materiał. Jeżeli Państwo zostawią nam adres mailowy, te wszystkie pytania z odpowiedziami pogłębionymi wyślemy Państwu jako dodatkowy materiał. To chciałem jeszcze przypomnieć Państwu, że każdy, kto jest uczestnikiem webinara, ma możliwość ściągnięcia sobie pierwszego w Polsce bezpłatnego e-booka na temat crowdlendingu. Także zachęcam też do, do ściągania materiałów. Oczywiście zachęcam do, do dialogu z nami, do zadawania pytań i po webinarze jesteśmy tutaj otwarci.
Więc przejdźmy może teraz do tej pierwszej części. Czym jest crowdlending? Od razu trzeba powiedzieć, że crowdlending jest elementem crowdfundingu. Zawiera się można w crowdfundingu, dlatego że to jest wspólna baza. Tak? Tą wspólną bazą są inwestorzy masowi, którzy finansują różne projekty inwestycyjne poprzez wpłaty własne. No, jest to siła crowdfundingu i crowdlendingu, bowiem duże projekty inwestycyjne mogą być finansowane przez masę indywidualnych inwestorów drobnych, którzy inwestując drobne kwoty eliminują wręcz ryzyko, ryzyko związane z inwestycjami. To jest dla osób, które nie do końca dobrze poruszają się po świecie usług finansowych, a, a, a niektóre oferty, na przykład funduszy inwestycyjnych, to traktowane są z, duż, z dużym ryzykiem. Przed, macie Państwo na tablicy definicję, najsłynniejszą, naj, najpopularniejszą definicję crowdfundingu. Jest to finansowanie projektów lub przedsięwzięcia przez grupę pojedynczych jednostek zamiast instytucji, jak to zazwyczaj się odbywa na rynku usług finansowych czy inwestycyjnych. Crowdfunding funkcjonuje bez pośredników. To jest o tyle ważne, że tak naprawdę jest możliwość dzięki temu zmniejszać koszty funkcjonowania. Nie ma pośrednika, która, który realizuje swoją marżę, a tym samym oczekiwane stopy zwrotu czy realizowane stopy zwrotu na, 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 na inwestycjach w crowdlendingowych są zazwyczaj wyższe niż na innych tego, tego typu inwestycjach. I co ważne, że komunikacja czy e, zawieranie tego typu transakcji może odbywać się za, za pośrednictwem internetu, co przyznacie Państwo w dobie tego, że nie mamy wszyscy czasu, to daje jakąś taką przewagę w stosunku do, do innych form inwestycji. To, co chciałbym jeszcze powiedzieć na temat crowdlendingu szczególnie, to jest to, że crowdlending koncentruje się na rynku nieruchomości, dlatego że te pożyczki, bo tak naprawdę crowdlending to jest pożyczanie pieniędzy inwestorom, w tym przypadku, jeżeli mówimy o, o, o inwestycjach na rynku nieruchomości, deweloperom. Deweloperzy za pożyczane pieniądze realizują projekty inwestycyjne, oczywiście oferując atrakcyjny, atrakcyjne oprocentowanie zwane kuponem i, i ten poziom, i ten poziom oprocentowania przedstawimy Państwu za chwilę w kolejnych slajdach.
Proces crowdlendingu, jak on wygląda? Tutaj postaraliśmy się Państwu przedstawić tak naprawdę schemat, który obrazuje strukturę i główny proces oraz głównych uczestników crowdlendingu. No, na początku jest projektodawca, to jest inwestor, deweloper w naszym przypadku, który ma ciekawy projekt inwestycyjny. Prezentuje ten projekt inwestycyjny na platformie crowdfundingowej czy crowdlendingowej, która dokonuje marketingu tego projektu. Szukamy, platforma szuka inwestorów, którzy skłonni byliby rozważyć tego typu inwestycje, wykorzystując tutaj oczywiście media społecznościowe, internet, bazę danych. Pojawiają się inwestorzy, którzy są zainteresowani tego typu inwestycjami, no i przekazują swoje nadwyżki finansowe na projekt, na wybrane projekty, które, które preferują, które po analizie stwierdzają, że spełnia, spełniane są warunki ryzyka versus atrakcyjnej stopy zwrotu. Schemat dotyczy generalnie crowdlendingu i crowdfundingu, a wiemy, że są też różne platformy społecznościowe, które, które oferują też środki w formie darowizn. Arku, gdybyś chciał.
Grzegorzu, tu jedna taka, to jedno takie może pytanie, wyjaśnienie dla naszych widzów. Czy to się odbywa w ten sposób, że platforma crowdfundingowa jest takim miejscem, które zbiera projekty, czyli to projektodawcy się do tych platform crowdfundingowych zwracają, czy być może platformy crowdfundingowe, są jakieś platformy crowdfundingowe, które same również poszukują projektów i to one wybierają e, e, albo starają się dotrzeć do tych projektów e, samodzielnie, organizując jakieś, jakieś działania, prawda, bezpośrednio przez platformę, tak?
Część pewnie, część z, z Państwa pewnie ma doświadczenia z, związane z, z inwestycją w crowdfunding w Polsce i, i to według mnie odbywa się różnie. Ambitne platformy na pewno poszukują, samodzielnie poszukują ciekawych projektów internetowych, inwestycyjnych, a natomiast chyba taką powszechną praktyką jest to, że inwestorzy zgłaszają się do platform i próbują po prostu sami sprzedać, w cudzysłowie, swój projekt, szczególnie do tych platform, które mają dość dużą liczbę uczestników.
I czy takie platformy crowdfundingowe, one w jakiś sposób mają swój profil inwestora, który, który zakładają, czy są platformy, które oferują szerokiemu gronu inwestorów dotarcie gdzieś do potencjalnych finansujących?
Tak, tak. No, Takim, taką główną dystynkcją według mnie to jest właśnie to, czy te platformy specjalizują się w rynku nieruchomości, czy specjalizują się w innych projektach inwestycyjnych. Dlatego, że rynek nieruchomości wymaga jednak specjalistycznej wiedzy, specjalistycznego know-how i dlatego ja bym podzielił te platformy generalnie na te, które są na rynku, obecne na rynku nieruchomości i te, które specjalizują się generalnie w inwestycjach, tak? I crowdlending to jest, to jest, to są te platformy, które się specjalizują na rynku, w rynku nieruchomości, szczególnie w, rynkach, w rynku nieruchomości komercyjnych, bo, bo to one da, dają największą stopę zwrotu.
Czyli tu jednocześnie mamy też już naszego inwestora docelowego, czyli tego, który będzie swojego kapitału użyczał w postaci osób, które są zainteresowane, rozumiem, rynkiem nieruchomości.
No tak, tak. To jest crowdlending, to jest pośrednie inwestowanie w, w nieruchomości. I, I czym się różni od crowdfundingu, to bardzo proszę, mamy, przygotowaliśmy tutaj specjalnie dla Państwa tabelę. I, i, i tak, jeśli chodzi o, o obecność crowdfundingu finansowego czy udziałowego i crowdlendingu, to zarówno jeden rodzaj crowdfundingu, jak i crowdlending działają na rynku inwestycji, w rynku nieruchomości. W Polsce są, wydaje mi się, że co najmniej dwie tego typu platformy. Na, na zachodzie, w Stanach Zjednoczonych jest to powszechne, od, szczególnie od lat dwa tysiące siódmy dwa tysiące dziewiątym, po wielkim kryzysie, kiedy banki zakręciły trochę śrubę z, kredytową i zakręciły kurek z pieniędzmi, pojawiły się różne inicjatywy, które ułatwiały życie dla inwestorów i stąd, stąd crowdlending, który dość mocno się rozpycha na rynku nieruchomości. Jeśli chodzi o typ inwestycji na rynku nieruchomości, to crowdfunding finansowy według nas to jest bezpośredni inwestowanie w, w nieruchomości, natomiast crowdlending jest to pośrednie, dlatego że to jest inwestowanie w, tak, w pożyczkę, w dług na rynku nieruchomości i dopiero na końcu procesu jest inwestor, deweloper, który, który ten dług, tę, tę pożyczkę wykorzystuje na swój projekt deweloperski.
Czyli tutaj, rozumiem, mamy generalną różnicę taką, że inwestycja w postaci crowdfundingu jest to inwestycja bezpośrednia poprzez po prostu albo bezpośrednie inwestowanie w dany produkt, albo bezpośrednie inwestowanie w podmiot, spółkę za pośrednictwem udziałów czy akcji. Natomiast w przypadku crowdlendingu mamy tą inwestycję typowo pośrednią poprzez instrument w postaci pożyczki, pożyczanie środków pieniężnych.
Tak, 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 dokładnie.
I to jest dosyć istotne, szanowni państwo, ponieważ e, e, Trzeba też mieć na względzie, że crowdfunding, czyli to inwestowanie poprzez udziały i akcje, powoduje, że taki inwestor staje się udziałowcem i akcjonariuszem, czyli wchodzi w takie uprawnienia korporacyjne, w których może nie do końca również znać, a rozdrobnienie takiego akcjonariatu czy takiego, tych, tych udziałowców może też utrudniać wykonywanie uprawnień korporacyjnych w różnych sytuacjach.
No, no dobrze, przepraszam, ja będę adwokatem diabła, ale powiem, że jeżeli ktoś kupi udziały w spółce celowej, która jest właścicielem nieruchomości, no to czuje się właścicielem tej, tej, tejże nieruchomości, tak? Czy to nie jest lepsze niż...
Czuję się współwłaścicielem tej nieruchomości, ale z drugiej strony ośrodek decyzyjny jest po stronie zarządu, który on realizuje z racji rozdrobnienia akcjonariatu.
<laughs>
Możliwe jest, czy jest, jest takie ryzyko, że, że taki udziałowiec poza tym, że będzie się czuł jedynie udziałowcem i, i współwłaścicielem projektu, sam wpływu na ten projekt nie będzie miał, więc to jest troszeczkę takie, nazwijmy sobie, no, no, mo, może być mylące, tak?
Mhm. Okej. Okay. Chciałem Państwu też powie- powiedzieć o dwóch, trzech rzeczach ważnych przy tej, szczególnie ważnych przy tej tabeli. Otóż e, potencjał zysku według nas, no, crowdfunding finansowy w nieruchomościach daje wysoki potencjał zysku, oczywiście przy sukcesie przedsięwzięcia, natomiast oferta crowdlendingowa jest trochę inna. To jest skierowana do inwestorów, którzy mają no, to, trochę inne podejście do ryzyka, to znaczy e, oczekują wyższych stóp zwrotu niż przy lokatach bankowych, ale jednocześnie nie chcą zbytnio ryzykować. I to, to wydaje się, że to mogła być dobra oferta, przynajmniej do rozważenia, no bo potencjał na stopę zwrotu przy crowdlendingu to jest między sześć a osiemnaście procent per annum średniorocznie. Wydaje się może to dużo, te osiemnaście procent, ale zatem zaraz o tym powiemy, także Państwo bardzo proszę, zostańcie jeszcze z nami tę chwilę. O tym powiemy, skąd się bierze ta, skąd się bierze tak wysoki zysk przy crowdlendingu. Natomiast chciałbym też zwrócić uwagę na kolejny element, mianowicie ryzyko straty kapitału. Według nas przy crowdfundingu finansowym jest ono bardzo wysokie i to wynika z tego, że no, jeśli nagrodą jest wysoki zysk potencjalnie, no to musi być to związane z wysokim ryzykiem. Inaczej, inaczej nie, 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 nie funkcjonuje świat finansowy. Natomiast jeśli chodzi o crowdlending, on jest od niskiego do wysokiego. Niski związany jest z pożyczkami, które idą na projekty dywidendowe, wtedy, kiedy te powiedzmy, nieruchomości są skomercjalizowane, kiedy generują stały cash flow i, i, i tam pojawia się nadwyżka, którą, którą można spokojnie obsłużyć każdy dług. W związku z tym ta stopa zwrotu czy oprocentowanie pożyczki w tym, w tym przypadku wynosi zaledwie tam sześć siedem procent, co i w porównaniu ze średnią lokatą bankową, zdaje się, o ile dobrze pamiętam, to średnia lokata bankowa w tej chwili depozytów rocznych to jest zero przecinek osiem dziesiątych procent, tak? zero przecinek osiem dziesiątych procent, co przyznacie Państwo, że przy inflacji szalejącej na poziomie powyżej trzech procent, blisko cztery procent, to oznacza, że, że te nasze oszczędności w bankach są, są zjadane przez inflację. I po drugiej stronie jest osiemnaście procent czy dziesięć do dwunastu procent per annum, to to są projekty pożyczkowe, deweloperskie, gdzie zysk jest relatywnie wysoki, ale też i, ta, i to ryzyko jest też wysokie. O, o tym za chwilę będziemy mówić. Horyzont inwestycyjny to jest kolejny element, na, który chcielibyśmy tutaj e, przedstawić. Wydaje się, że w crowdfundingu finansowym on musi być wydłużony, porównywalny z inwestycjami w akcje publiczne i to wydaje się, że horyzont trzydzieści sześć miesięcy to jest taki horyzont, gdzie należy się liczyć z tym, że pieniądze są zamrożone w tym okresie. Jeśli chodzi o crowdlending pożyczkowy, no są projekty pożyczkowe, które kończą się po dwunastu miesiącach, są takie, które mają osiemnaście miesięcy, są takie, które mają trzydzieści sześć miesięcy, to te deweloperskie i, i w związku z tym jest możliwość wyboru produktu pożyczkowego pod swoje preferencje i, i oczekiwania. I
To też jest z tym związane, może przepraszam, że ci przerwę, to jest też z tym związane, że pożyczkę możemy dostosować do okresu, w którym, czy, czy, do, czy do aktualnego etapu danej inwestycji. Czyli może być pożyczka na wcześniejszym etapie, może być pożyczka, która będzie oczywiście obejmowała cały etap inwestycji, natomiast niejako w crowdfundingu ten udziałowiec czy akcjonariusz musi przetrwać do końca, do zakończenia projektu.
no tak.
Musi poczekać na wyjście z tego projektu, na realizację tego projektu i dopiero wtedy jest mu zapewniona możliwość wyjścia z tego projektu. Więc to, to jest też zasadnicza różnica. Zasadnicza różnica jest też, Grzegorzu, o czym nie powiedzieliśmy może, ale, ale warto wspomnieć, że poprzez to, że jesteśmy udziałowcem czy akcjonariuszem w crowdfundingu, no to preferencji względem pozostałych wierzycieli takie, takiego projektu czy, czy, czy spółki niestety nie mamy. Czyli też jesteśmy na końcu, jeżeli chodzi o realizację swoich, swoich oczekiwań wierzytelności, które się, którymi się opłaciło akcje czy udziały.
No tak, no tak, ale jeżeli ktoś ma apetyt na ryzyko i apetyt na zysk, no to, no to przyjmuje to z, z dobrodziejstwem in, in, inwentarza.
To oczywiście zostaje do końca. To oczywiście zostaje do końca.
E, dobrze. E, jeszcze jeden element, mianowicie możliwość inwestycji online. E, jeśli chodzi o crowdfunding finansowy, e, to tutaj jest możliwość e, zawarcia transakcji online bez, bezstresowo. Przy crowdlendingu wszystkie, większość platform, które działa na zachodzie, w Europie, daje taką możliwość. W Polsce wydaje się, że, że jeszcze nie mamy tak rozwiniętych technologicznie platform.
To, to tyle, jeśli chodzi o podstawowe różnice. I teraz, jak ten crowdlending przedstawia się w Europie? Udało nam się zidentyfikować, drodzy Państwo, sto dwadzieścia cztery platformy crowdlendingowe. Podkreślam, one są, to są te, które działają na rynku nieruchomości i to, to są te, które powstały po dwa tysiące ósmym roku. Widzicie więc Państwo, że potencjał, potencjał na rozwój jest wysoki. Te platformy przyjęły się, inwestorzy polubili ten model biznesowy, no bo jak inaczej wytłumaczyć funkcjonowanie na przykład trzydziestu czterech platform w Wielkiej Brytanii czy dwudziestu siedmiu we Francji. To, to znaczy, że tam jest ogromny potencjał na to, chęć dywersyfikacji ryzyka i przy praktycznie zerowych stopach procentowych w euro oferowane stopy procentowe bardzo wysokie, to jest następny slajd. No, wydaje się, że, że setki tysięcy inwestorów już w tej chwili zaufały tym platformom. W Polsce jest cztery, wydaje nam się, te, które działają na tym rynku. Jedna, trzy crowdfundingowe, jedna crowdlendingowa, o tym też powiemy. Ciekawym rynkiem jest Hiszpania. Tam można zarekomendować housers kropka com, proszę sobie sprawdzić. To jest platforma, która działa od kilku lat, ma sto dwadzieścia pięć tysięcy, sto dwadzieścia pięć tysięcy, zdaje się, inwestorów, kilkadziesiąt projektów, ekspanduje na rynki Włoch, Portugalii i możliwość inwestycji już pięćdziesiąt euro, więc jeśli Państwo rozważacie dywersyfikację swojego portfela inwestycyjnego o nieruchomości pożyczkowe na rynkach nieruchomości we Włoszech czy w Hiszpanii, to, to absolutnie housers kropka com to jest pierwszy wybór według nas. Wielka Brytania, absolutnie to są topowe platformy, zdobywają nagrody w różnych rankingach. Holandia też dość intensywnie rozwija, rozwija tego typu usługę finansową dla swoich inwestorów. Widzicie Państwo, sto dwadzieścia cztery platformy i to, i to jest tylko Europa, bo gdyby zastanowić się nad całym światem, to pewnie kilkadziesiąt platform działa w Stanach Zjednoczonych, w Azji. Jedna z platform azjatyckich, w tej chwili nie przypomnę sobie nazwy, ale już jest notowana na, na, na giełdzie papierów wartościowych w Singapurze, więc rynek, rynek, rynek przyjął ten model biznesowy i tego typu propozycje.